Przede wszystkim nagrywamy staw, jaki mamy na Sylwestra. Aczkolwiek wszystkiego nie wystrzelamy, nie damy rady wystrzelać. Ale część na pewno. Także chciałem Wam mniej więcej pokazać co, jak, co doszło nowego, co mamy z zeszłego roku, coś, co zakupiliśmy, co mieliśmy w zeszłym roku. No to tak się to mniej więcej tutaj prezentuje. Mniej niż ostatnimi laty było, a może tyle samo, tylko szerzej ułożyłem, chyba tak, chyba troszkę szerzej ułożyłem. No co tutaj mamy? Jedziemy tu od dołu, od lewej. Na dole mamy Signature Range od Klaska, kaliber tu jest bodajże 30. Tak, 30, kaliber 30. Nie wiem ile strzałów. No właśnie, nie ma. A, mniejsza o to. Tutaj mamy Mirandę od Surexa. Podobno jest bardzo fajna kostka. JW402, piękna kątowa wyrzutnia. Tutaj takie hamerki, single shoty Optic, to jest do takiego strzelania przed północą. Screamy, jednego odpaliliśmy, myślałem, że tu będzie hook, a tutaj jest tylko gwizd. Z jednej strony też całkiem fajna opcja. Titanium Salute, Thunder King od Jorge już niedostępne, to są tak raczej może którąś strzelę, ale zobaczymy. JW90, Hot Star. Tutaj mamy jeszcze rzymskie ognie, trasa Valenciana. Rzymskie ognie, tu są od Jorge, to są od Triplexa. Tutaj mamy Dum Bum. Rakietki Thunder. Kiedyś strzeliłem, całkiem fajne. Akurat chyba trafiłem na tą dobrą partię. Dotyk przygody, fajna kosteczka. Moździerz, ja sobie tak strzelam <laughs> dwie kulki co roku, tak od 3 lat. Thunderbomby, Airbomb od Pyromaxa, Tukana, Death Star od Surexa. Tutaj mamy Final Cake od Triplexa, wyrzutnia Avatar, 120 strzałów. Jakieś dymiki, nowe karbony. Ciekawy jestem, jak te karbony strzelają nowe. Tutaj mamy wyrzutnię Kevlar, flary do zabawy przed Sylwestrem. Tutaj wulkaniki do zabawy typowo przed północą. Nie przed Sylwestrem, tylko przed północą. W zeszłym roku miałem Generation Y, w tym roku też zakupiłem. Bardzo fajna kostka. Spaceline 2 od Jorge, JW818. Tutaj takie małe kostki od Klaska. To Klasyk robi. Signature Range.
49 strzałów w kalibrze 20 mm. Best Price. Dum Bum 5-sekundowy. Honor 1. Honor 4 odpaliliśmy. Świetna kosteczka. Mała, świetna kostka. Jeśli Honor 1 zrobi tą samą robotę, super. SOS to tak też to przed północą zabawy. To jest teoretycznie to jest ACAP. ACAP. Tylko nie wiem, czy to jest efektowa, czy hukowa. Pyro is not a crime. To jest Arco. To też chyba było Arco, z tego co pamiętam. Top Gear, świetna wyrzutnia, w tej chwili chyba już niedostępna, rewelacyjna. Watchdog mieliśmy w zeszłym roku, w tym roku też mamy. Tu na dole mamy taką potężną 120-strzałową w kalibrze 25 mm. Challenger od Komety, nawet nie pamiętam kodu. Tutaj jakaś nowość, Unleash the Demon, Draco, Kung Fu z zeszłego roku. Tutaj mamy Spider, Amazing Spider, 25 strzałów. No i tutaj mamy kosteczki z Lidla, Gladiator, Gorilla i Mafia. No i creme de la creme, Thor JW831. Podobność jest niesamowita. Z tego co widziałem gdzieś tam na nagraniach, no to robi robotę, robi robotę. Petardki to są takie, które bym chciał odpalać Sylwestra. Tutaj coś małego do testów, tu do testów. Karbony też do testów. Tutaj u góry mamy, o, rakietki. Muerte Rockets. Ciekawe, jak one się sprawdzą na taką małą gramaturę. Duże wulkany od Jorge, cracklingowe. Tutaj komplet wulkanów tych średnich. Kolor crackling silver i gold. Blasty. To tak do zabawy właśnie przed północą. Rakietki do zabawy przed północą, a może o północy, no zobaczymy. Bazuka. Kupiłem dwie jakoś 2 lata temu i tak jedną strzeliłem w zeszłym roku, w tym roku 23 na 24 sobie strzelę następną. Tu mamy kilka takich rakietek, wyjąłem właśnie pojedyncze sztuki. O, tu się wysypały mi explodery. Pojedyncze sztuki, czy coś tam gdzieś było testowane, straszna badziewie od Hestii. No to są też tak do zabawy przed typowo Sylwestrem. Coś jeszcze?
No teoretycznie tak. Tutaj jeszcze mam różne petardy, takie właśnie napoczęte, nie napoczęte. To z tych, te napoczęte sobie, o takie tutaj mam krachmeny. Krachmeny. Tutaj mam explodery piątki napoczęte. Tutaj mam Dumbumy mini napoczęte. Super Banger. O, tutaj mam karabinki, też będę chciał strzelać. O, tam są nietiesy też napoczęte. Są tak z testów po prostu pozostawało. O, tam są Thunderbomby też parę sztuk. No mam takich parę sztuk właśnie paczek napoczętych, co gdzieś tam były testowane. Tutaj mam też z testów mi zostały Dumbumy. To są P6 13R. Kurczę, wypadają nie P5DU13. Wkładać. Tak, tu zostały mi FP3 nowe, jeszcze mam FP3 JC05. Tutaj mamy Explosive Balls, jedną odpaliłem, bardzo fajne, od Pyromaxa. O, jeszcze tu mam, zapomniałem, od Jorge Besta. Best od Jorge. O, rakietki zapomniałem, tutaj mamy. Skyrocket JR04. No i tak to się mniej więcej tutaj prezentuje. Staw na Sylwestra. Oczywiście wszystkiego nie dam rady wystrzelać. O, dałoby radę, ale część zawsze zostawiam, taki zalążek zostawiam na przyszły rok, żeby w przyszłym roku też dało radę postrzelać trochę. Także tak to się mniej więcej prezentuje. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Cześć.